Siema kurwa, jesteśmy na pierdolonym parkingu. Jedziemy kurwa na dirty. Pokażę wam drogę, wytłumaczę. Bo z doświadczenia wiem, że chodzicie kurwa kanałami, a nie kurwa ścieżkami.
<laughs> Dobra, chcesz szpota?
Co jest? Co jest kurwa?
Lubisz szpota?
Biszkopta.
No.
Pokaż.
No kurwa nie pokaż, tylko je. To się je.
Mm. Co? Nie chcę kurwa. Pa jaka fura. Ja pierdolę. B M W.
Kurwa, wdupcyłem się w to pierdolone błoto.
Jedziemy kurwa nie tamtędy, tylko kurwa tak jak jadę, ja jadę. I chuj. Tu kurwa w prawo, Mongoły jebane kurwa. O S pierdolony przez błoto. Jeb kurwa slajdem. Nie ma pierdolenia. Kurwa dziewczyny. Zajebiste krzaki, krajobrazy. I te sprawy. Rowerzyści nakurwiają. Roboty drogowe też kurwa. O, jedzie. Zajebiście. To se skoczymy. Chuja prawda! Tak. Jest do zrobienia drop, pierdolnik i cztery skocznie w rytmie. Pierdolnik. Pierwsza. Druga. Trzecia. Czwarta. Przejazd zrobiony. O, wnuk.
Tak, cześć dziadku.
Zmachałem się jak kurwa dziki bubr.
No, jademy coś kupić do szamania.
Ej, miałeś wenę, chłopie. Musisz kopać. Tego nie można przerywać.
O, leci Filip.
Idziemy i zaraz wracamy.
Fajny dźwięk.
Zajebisty.
Dobra, dziadku?
Co?
Chcesz pomadkę?
Idzie, idziemy do sklepu i przyjdziemy.
Dobra.
Chcesz pomadkę?
Daj mi. O.
Chcesz faflak?
To będzie na tyle kurwa. Chuj w dupę i do zobaczenia.